Kiedy zapytasz siebie, kim jestem, potrafisz odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ masz imię, nazwisko, posiadasz jakąś płeć, jakiś wiek, jakiś zawód wyuczony bądź wykonywany, jakiś status społeczny możesz mieć, większy, mniejszy. Jesteś kimś w czyichś oczach. Ale czy naprawdę wiesz, kim jesteś? Właściwie to jest jedno z tych pytań, na które najtrudniej znaleźć odpowiedź, pomimo tego, że wydawałoby się, że już wszystko o sobie wiemy. Kiedy nie znamy do końca tej odpowiedzi, znaczy lub żyjemy w takim złudzeniu, że wiemy, kim jesteśmy, ale jakiś niedosyt w nas ciągle będzie czuł, że coś jest nie do końca dopowiedziane i będzie zadawał pytania, jaki jest cel twojego życia? To czy jesteś w stanie odpowiedzieć tak szczerze i na sto procent, jaki jest cel twojego istnienia, twojego bytu i kim tak naprawdę jesteś? Dzisiaj chcę cię skłonić do tego, żeby zadać sobie to pytanie. Kim jestem? Kim naprawdę jestem poza tym, co już o sobie wiem? Jako ciało? Nie, nie chodzi o ciało. Nie to, kim jesteś jako ciało, nie to, kim jesteś jako osobowość, ale kim jesteś. Jaki jest cel bycia tutaj, ciebie, w tym życiu, na tej planecie. Jaki jest cel? Kiedy znajdziesz sobie taki spokój, żeby zastanowić się nad tym pytaniem, kiedy nie myśl, nie będziesz o tym myśleć w taki sposób typowo logiczny, to wykluczę może kim nie jestem, to może dowiem się, kim jestem. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tworzyć się na ten swój głos z własnego wnętrza, bo tylko głos twojego wnętrza powie ci, kim jesteś naprawdę. Oczywiście jest mnóstwo ludzi, którzy będą ci mówili, kim jesteś, Ale nie wiem, czy warto <laughs> jakby pójść za tym, bo każda opinia drugiego człowieka o tym, kim ty jesteś, to jest jego taka bardzo subiektywna opinia. Poza tym to wszystko to jest coś, co kształtuje ciebie, programuje ciebie, a wręcz powiedziałbym hipnotyzuje. Ostatnio oglądałem kilka takich filmików, gdzie hipnotyzerzy pokazują na scenie, w jaki sposób można łatwo zapanować nad człowiekiem. Można w kimś wywołać miłość poprzez uścisk dłoni lub niechęć do siebie, również poprzez tylko uścisk dłoni.
Słowem jest hipnoza. Gdybyśmy spojrzeli na to przez pryzmat tego, jak pracuje ludzki mózg, to zmienia się częstotliwość fal mózgowych. Obniża się do tak zwanych częstotliwości alfa albo teta. Również inaczej zaczyna pracować nasza kora przedczołowa, co sprawia, że stajemy się dużo bardziej podatni na sugestie.
And yours?
Bree.
Bree, nice to meet you. Good to have you here. Hi. Hi. You enjoying the show so far?
Oh, yeah.
Mm. Oh, oh, oh. I said, oh, just, uh, hey, okay, all right. Just, just so you know, that was... Uh...
Nie trzeba mieć żadnych magicznych zdolności. Kiedy pstryknę palcami, poczujesz całkowite rozluźnienie, wszystkie mięśnie się odprężą, a ty polecisz do tyłu. O właśnie, tak bardzo dobrze.
And your name, sir?
Jaden.
Jaden, nice to meet you. Good to have you here. Good to meet you. Jaden, with a Y or no Y? No Y. So G A J A D E N. Exactly. Okay. Jaden. Who came with Jaden tonight? Make some noise. Jaden's friends? Back there. Excellent. Good. Good to have you here. And your name?
Mashila.
Mashila. Nice to have you here. Okay. Hi, Mashila. Hi. Hi. Hey. Hi. You enjoying the show so far?
Are you enjoying
Yeah, yeah, yeah. Of course, of course, of course. Of course. Where are you from, Mashila? Where are you from?
Chicago?
Oh, I love Chicago. I used to go there all the time. I don't, I don't much anymore. I have nowhere to stay when I go.
You're strong.
I'm, I'm strong. Oh, that's a, <laughs> uh, Mashila. <laughs> Okay, all right, okay, all right. It's a, okay, it's a, it's a hell of a grip you got there. It's a, it's a hell of a grip. You got, are you a massage therapist or something? Or?
I can't be.
You can be. All right, okay. It's a, okay, all right, okay. Holy shit.
See.
Hi, Christy. Nice to meet you. Good to, good to have you here. Good to have you here, Christy. Okay, all right, okay, all right. Nice to meet you. Okay, Christy. Okay, okay, all right. <laughs> I was, uh, nice to meet you. You enjoying the show so far?
I
Okay, you are. All right. Okay, okay, Christy. There.
I really like you.
Uh, you really like me. Thank you. I appreciate it. Where you from, Christy? Whoa, whoa, whoa. <laughs> Hey, uh, so how would you feel if I did that to you? <laughs> All right. Mm-hmm.
I like it.
You'd like it. Okay, great.
I swear to God, he keeps touching me. Every time you touch me, he touches me. He grabs my...
Hey, well, you don't have to show me. <laughs> Jesus. I get it, I get it. Okay, well, it seems to be making you uncomfortable.
Yeah, just a little bit.
Okay, well, why don't we switch up? Nicole, we'll swap you up with Nicole, okay? I'll tell you what, uh, Nicole, you, and then Deborah will move you here, and we'll put Nicole here. Is that better? We want to make sure everyone has a comfortable time. That's what's most important. You know what I'm saying?
God, I think it's him.
Hmm?
He just touched me.
He did. All right.
No tak jakby się śpi, ale się nie śpi do końca.
Jakby się śpi, ale się nie śpi, ponieważ w hipnozie człowiek nie traci kontroli nad sobą. Te błyskawiczne indukcje hipnotyczne polegają na tym, że nagle wybijam gwałtownie ciało migdałowate danej osoby z kontroli, a ta osoba staje się podatna na moje sugestie. Stopy przyklejone w dalszym ciągu, śpi. O, doskonale. Bardzo dobrze.
To znaczy, w sensie to było tak, że ja robiłam, wiedziałam, że to robię, ale to było jakieś takie dziwne.
Cześć.
I to działa, i to funkcjonuje. I ciągle jesteśmy hipnotyzowani w pewien sposób poprzez różne kody, poprzez słowa, które ludzie wypowiadają. Nawet moje słowa, które teraz wypowiadam, to też jest rodzaj, <laughs> nie wiem, manipulacji, hipnozy. Pytanie jest teraz takie, czy to jest coś, co jest dla ciebie dobre, czego potrzebujesz i co cię może rozwinąć. Bo wszyscy nauczyciele, z którymi tam możesz mieć kontakt, i tutaj nie mam na myśli nauczycieli takich szkolnych, chociaż oni też, ale jeżeli jesteś tutaj na tym kanale i oglądasz ten film, to prawdopodobnie interesujesz się tym rozwojem duchowym, więc masz jakichś tak swoich, nie wiem, nauczycieli, guru, na przykład Jezusa albo Buddę ktoś może mieć. No. A ktoś może po prostu <laughs> słuchać na przykład Gracjana z Twojej Nowej Świadomości, który ma bardzo fajny kanał, którego też zresztą bardzo lubię i pozdrawiam Cię, Gracjanku. <laughs> Więc można mieć różnych nauczycieli. Teraz tych nauczycieli chętnie posłuchasz, bo to, co oni chcą Ci przekazać, to jest rodzaj takiej sugestii. Mówią, spróbuj tego, to może Ci służyć. Spójrz na to tak, to może Ci służyć, ale jak nie chcesz, to, to rób sobie to po swojemu. Oddają Ci całkowitą wolność, ale dają Ci tylko takie sugestie. Wypróbuj coś. To może być dla Ciebie dobre, możesz tego nie znać, ale sprawdź. I dlatego chętnie takich nauczycieli słuchamy. Ja w tym momencie też staję się takim nauczycielem, być może dla kogoś. I tak kiedyś zastanowiłem się nad swoim życiem, tak sobie pomyślałem, że chyba do tej roli przez długi okres się przygotowywałem, bo zasadniczo, <laughs> chociaż nigdy nie pracowałem w szkole jako nauczyciel, to no jestem gdzieś tam z wykształcenia nauczycielem.
Prowadziłem też jakąś taką działalność artystyczną, żeby coś przekazać, jakieś własne teksty. Coś ciągle chcę mówić do ludzi, coś, mam jakiś przekaz, który chcę przekazać. I jeżeli komuś to odpowiada, to myślę, że okej, powinienem to robić. Jeżeli myślisz, <laughs> że, że te rzeczy, które mówię, mogą cię w jakiś sposób wspierać, to będzie mi miło, jak napiszesz o tym w komentarzu. Zresztą tak za wszystkie komentarze, które są pod moim filmem. Bardzo dziękuję, jestem ogromnie wdzięczny za tą moc, <laughs> która po prostu czasami aż unosi mnie do chmur, tak bym powiedział. Dzisiaj zadaj sobie pytanie, kim ty naprawdę jesteś? Jaka jest twoja rola tutaj, w tym świecie? Co możesz od siebie dać? Czy potrzebujesz coś dawać? Może, że jesteś tylko tutaj po to, żeby się uczyć, więc się uczysz. A może jesteś po to, żeby coś przekazać komuś. Co czujesz? Napisz też w komentarzu, co czujesz. Kim naprawdę jesteś w środku? W bardzo głębokim środku. Pomijając twoją płeć, twój wiek, twoje uwarunkowania, co czujesz w środku? Głęboko, kiedy spojrzysz. Całą głębię, kiedy się wyciszysz. Jesteś tu i teraz. I posłuchasz tego głosu, który w tobie jest, bo on jest. Wystarczy go posłuchać. Co słyszysz? Kim jesteś? Czy jest w tobie moc? Czy jest supermoc? Czy możesz kreować świat, w którym istniejesz? Czy też jesteś osobą zależną od świata? Czy jesteś jednostką odłączoną od wszystkiego na zewnątrz? Czy odczuwasz sobie chociażby taki magnes, który łączy cię ze wszystkim, co jest? Jeśli czujesz to, ten magnes, który łączy cię ze wszystkim, co jest, to jesteś bardzo blisko. Zadaj sobie to pytanie. Raz, drugi, trzeci. Jeśli zadasz sobie pytanie, odpowiedź musi przyjść. Jeżeli to pytanie będzie właściwie zadane i wyciszysz się, żeby usłyszeć to, kim jesteś, wtedy się dowiesz wszystkiego. To może być najpiękniejszy dzień w twoim życiu.
Niech tak się stanie. Usłysz odpowiedzi. Kim jesteś? Tego Ci życzę. Cudowna istoto. Dziękuję.
Czas już na to teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie będziesz.